Siema, siema, witam Was wszystkich po długiej przerwie od YouTube'a. Nie było mnie, co się ze mną działo, to już Wam wyjaśniam. Jak wiecie, większość z Was mogła oglądać mnie na Fame M M A. Walczyłem yy, głównie po to, by udowodnić, że można fajnie wyglądać i być w miarę sprawny. I myślę, że tą walką udowodniłem, że coś nie coś potrafię. Więc yy, pora wrócić na YouTube i przychodzę do Was z mega informacją. A taka ciekawostka lub informacja mała. Można już zacząć ze mną trenować w siłowni Hekate w Strzelcach Opolskich, także jak ktoś chce, zapraszam, można napisać do mnie na Instagrama mlodyninja dwadzieścia cztery albo wpiszcie w komentarzu, czy, czy chcecie ze mną trenować. Także jaka to jest informacja bardzo ważna. Także jak się domyślacie, co to za informacja jest, to pora zacząć porządnie jeść. Dlaczego? dziesiątego listopada W N B F, druga edycja Mistrzostwa Polski i tam mnie nie może zabraknąć, także od pierwszego sierpnia pełną parą przygotowuję się na te zawody. Także, żeby nie przegapić żadnych filmów, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentuj, czy ze mną będziesz i czy będziesz śledził materiały, bo będę nagrywał, jak się przygotowuję do tych zawodów, do naturalnej kulturystyki, bo ja zaznaczam, tylko czysty i uczciwy sport, a nie drogą na skróty. I zobaczymy na tych zawodach, jaką formę będę miał, bo przede wszystkim pierw muszę wrócić, bo wiadomo, nie ćwiczyłem siłowo od walki, dwa miesiące wstecz nawet przed walką, dlatego od pierwszego sierpnia wracam na grubo. Trzymamy porządne jedzenie, bo do dziesiątego listopada mało czasu zostało. Dlatego jak będzie brakować Ci motywacji, no to Mlodyninja dwadzieścia cztery wpisujesz w YouTube i oglądasz materiały z moich przygotowań i zobaczysz, jaką motywację w sobie obudzisz, bo na moich materiałach będą konkretne i hardkorowe treningi, będzie krew, pot i łzy, będzie stuprocentowe poświęcenie na zawody. Zaznaczam, nie nastawiam się na jakieś wysokie miejsce, po prostu idę po to, żeby pokazać, że można osiągnąć zarąbistą formę bez skrótów, tylko czysta i uczciwa praca.
Kto wie, może będą nowe rekordy po powrocie. Zobaczymy, dlatego żeby nie przegapić, jak się rozwijam, a przede wszystkim wy razem ze mną możecie się rozwijać, dlatego nie zapominaj zostawić subskrypcji, bo tutaj będą naprawdę potężne ciężary, a może będą nowe ćwiczenia, których w życiu jeszcze nie widzieliście i możecie coś ode mnie podłapać. Dlatego ten kanał jest dla Was i jeśli jesteś gotowy do oglądania materiałów, to zgłoś swoją gotowość teraz pod tym filmem w komentarzu, czy będziesz czekać na te treningi, czy wolisz siedzieć na kanapie i znowu marnować lata. Jeśli tak, no to ten kanał nie jest dla Ciebie, jak szukasz tylko wymówek, bo na moim kanale są osoby tylko, które działają i nie szukają wymówek, tylko chcą coś osiągnąć. Także nie poddajemy się. To był ten filmik, aby Was powiadomić, że Mlodyninja wraca na YouTube i pokazać, co to jest czysty i uczciwy sport bez wspomagania. Pozdrawiam wszystkich i widzimy się w materiałach z treningów, z przygotowań do zawodu W N B F naturalnej kulturystyki.